Tym sposobem dotarliśmy do końca wysładzania mm, ciemnej pszenicy. Za chwileczkę zmierzymy B L G. Ja co prawda chciałem się sugerować programem, który tam e, pokazywał mi e, pewne dane, ale widzę, widzę, że tym razem, tym razem nie osiągnąłem takiej wydajności jak trzeba, bo jest trochę więcej niż pół e, garnuszka, e, a więc e, no, już się nie wylewa, nie przelewa. No ale myślę, że i tak, i tak coś około trzydziestu litrów z tego powstało. E, tutaj jak widać, e, no już zupełnie, że tak powiem, filtrat osiadł na dnie. Pobrałem już próbkę. No i cóż, teraz trzeba zmierzyć B L G przed gotowaniem. No, czy tak, czy tak, piwo nie jest konkursowe, ale i tak będzie w stylu, podejrzewam. Więc nie będę już wysładzał wody. No jest tak dziesięć przecinek dziewięć, prawie jedenaście. Tak mówię przecinek dziewięć, ponieważ widzę, że jest przed jedenastką. Zwrócę sprzęt ku światłu dziennemu. Jak widać na refraktometrze. No oczywiście to nie są, to nie jest skala Plato, ale mm, wytrwali e, oglądacze, widzowie wiedzą, o co chodzi. E, co tak naprawdę wskazuje balingometr. Czyli słuchajcie, no prawie jedenaście B L G. Zadowala mnie to, ponieważ ten jeden stopień skoczy w trakcie godzinnego gotowania. E, gotować będę na wieczór, dlatego że teraz muszę jechać po córkę do przedszkola, do szkoły już, ja ten czas leci. Zamykam kranik niniejszym, tak żebyście widzieli, że ja to naprawdę robię. Odłączam, że tak powiem, wysłużony silikonowy, zielony mój wężyk do wysładzania i niniejszym kończymy wysładzanie. Wstawiam garnek, właściwie odstawiam garnek. Ja jeszcze spojrzę się na skalę, żeby zobaczyć mniej więcej ile tego tutaj powstało. Patrzę, gdzie jest ta skala, ona coraz bardziej znika. A, tu jest. pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, czterdzieści, trzydzieści, około trzydziestu litrów. Trochę ponad trzydzieści litrów. Wyszło O B L G prawie jedenaście. Także cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o kwestię wysładzania Dunkelweizena. Tak naprawdę nie ma wielkiej kwestii, jeżeli chodzi o chmielenie, ponieważ wrzucę całą paczuszkę Hallertaua mm, Trady-, Tradition, czyli tego chmielu, który jak najbardziej nadaje się do Dunkelweizena. trzydzieści gram na chyba trzydzieści minut, bądź dwadzieścia, nie pamiętam przepisu, ale to będzie już wieczorem, jak będzie ciemno, ciemniej będzie i przyjemniej. To wędruje jak zwykle do śmietnika. Drożdże sobie pracują jak tylko mogą. Ja im czasami jeszcze pomogę. Jak widać, do gęstwy nie potrzeba tak naprawdę mieszadła. Można co jakiś czas mieszać. Zapach przyjemny, pszeniczny, goździkowo, bardziej bananowy. Więcej goździka jest w tym aromacie niż banana, to ciekawe. Oczywiście to jest gęstwa po piwie żyt-, żytnim, Roggenbierze. Może dlatego? Nie wiem. Do zobaczenia. Jest trzydziesta minuta gotowania, wobec tego chmielimy, chmielimy. Chmiel to klasyk do Dunkelweizenów. Otwieramy go komisyjnie. Bardzo ładny. No klasyk. Ja jeszcze sprawdzę, czy to miało być trzydzieści gram. By się nie udało, gdyby nie nasza naczelna chmielarka. Pokiwaj. Pokiwaj panu. <laughs> Dobrze, proszę, to jest chmiel. Znasz swoje zadanie?
A mogę tak od razu wszystko?
Eee, no, tak wiesz, tak jak zawsze zresztą.
No i muszę uciekać przez tą parą.
No czekaj, ja to wezmę. Nie, nie, stań tu, o. No i wal. Dobrze. Wszystko co do ostatniej sztuki.
Mm.
Proszę. I mieszaj, dziewczyno.
Ale to gorące. Tylko że termometr mi przeszkadza.
Aha. Proszę.
Dziękuję.
Wolniej, wolniej, wolniej. Jest. Okej, okej. No dobra, styknie. Wymieszane, połóż łychę.
Tak jak zawsze.
Tak jest. Dziękujemy Ci bardzo.
Au. Do widzenia.
No ładnie to pachnie.
Do widzenia z baru.
Czemu z baru? To nie wiem. Okej. Patrycja tu stworzyła trochę chmielu. Odparowanie jest spore. No jakieś nawet może być i ponad pięć litrów.
I tak. Niewiele roboty jest tak naprawdę przy Dunkelweizenie. Gotowanie klasyczne, godzinne, aczkolwiek są przepisy, które mówią o tym, żeby gotować dwadzieścia minut i wtedy nachmielić na sześćdziesiąt. Ja postanowiłem gotować sześćdziesiąt minut tak delikatnie pod nakryciem, nie przykryciem, żeby nie było potem różnych problemów z aromatami. Piwo ma jakieś dziewięćdziesiąt siedem stopni, co tak mnie troszeczkę niepokoi, powinno mieć sto. Mm, no ale cóż. Co zrobić, panie? Odparowało naprawdę sporo. Jeszcze raz zmierzę temperaturę. Jest dziewięćdziesiąt... No tak, dziewięćdziesiąt siedem stopni. Na styku. Nie do końca mi się to podoba. Ok, zostało nam jakieś dwadzieścia cztery minuty gotowania. Po tym nastąpi bardzo szybkie chłodzenie, jakieś dwadzieścia minut do temper-, temperatury poniżej dwudziestu stopni, czyli jakieś optymalnie byłoby szesnaście siedemnaście stopni na plusie. No i wtedy zadamy gęstwę, która jak widać przestała już tutaj pracować. Mamy tutaj em, odłożone już drożdże, rozmnożone i kawałek już brzeczki. E, przypomnę starter, a może i w ogóle nie mówiłem o tym, starter, starter robiłem na słodzie, e, na ekstrakcie pszenicznym, e, w takim syropie z Besa, takiej małej puszeczce, niesuchym. Szczerze powiedziawszy nie wiem ile B L G, po prostu da-, zadałem już wszystko od tego dwulitrowego starteru. E, część odparowała, zrobiło się jeden osiem, jeden siedem, wtedy, zadał, e, wtedy schłodziłem bardzo szybko w garnku, e, do dwudziestu dwóch stopni dokładnie i zadałem, e, wtedy, e, gęstwę, część gęstwy trzydzieści sześćdziesiąt osiem od Weista, czyli typowej gęstwy, gęstwy Stefana do, em, do piwa no, pszenicznego. Drożdże pracowały w piwie żytnim, no teraz będą w ciemnym pszenicznym. Jeżeli, e, uznam, że będą jeszcze do użytku po drugim razie, e, w miarę w czystym profilu, no to wtedy zrobię jeszcze pszeniczne. Czemu nie?
Następne piwo w planach to piwo marcowe. Będzie warzone w święta. Prawdopodobnie w poniedziałek przyszły, bo będzie wolny. Czyli typowy dolniak do wyleżakowania. Tak właściwie <laughs> jeszcze w marcu warzony, więc będziemy go pić oczywiście na Oktoberfest. Szybciej nie pozwolę. No, czekamy. dwadzieścia dwie minuty do końca gotowania. Okej. Okay. Brzeczka się schłodziła. Trwało to trochę dłużej niż zakładane, bo jeszcze zdążyłem się nawet ogolić. Wobec tego teraz tak. Temperatura brzeczki schłodzonej wynosi siedemnaście stopni, więc jest tak. Wiadra są, płuczą się już w oksji. Bo rzadko o tym mówiłem i e, uczulałem was, ale wszystko, co ma związek z piwem, musi być musi być czyste. I tyle. Nie ma innej opcji. Po każdej opcji myję również mm, filtrator z oplotem. Teraz tak, to wszystko było wymyte w oksji, znaczy inaczej mówiąc wysterylizowane. Teraz jeszcze coś takiego, czyli despray. Niech to się jeszcze przerobi. Despray to jest roztwór alkoholu. Teraz to płuczemy. I w tak czystym wiadrze nastąpi teraz napowietrzanie. Drożdże są, pachną dobrze, czyli można je zadać. To jest jeszcze etap, gdzie możemy nie zadać ich i uratujemy piwo przed skażeniem. Teraz je napowietrzam.
To jest jeszcze ten etap, gdzie za wszelką cenę nie musimy wcale tracić piwa, tak? Robimy drożdże i tutaj się okazuje, że one są skażone. Zapewniam was, że, że natychmiast to zauważycie, odczujecie nosem, odrzuci was kanaliza, siarka i tak dalej. Tu jest przyjemny chlebowy e, pos, aromat, e, nie posmak, no i taki typowo drożdżowy, no. Nie jest to zbyt przyjemne, ale nie odrzuca. Akurat tu jeszcze jest dosyć fajnie tutaj taki bananowy posmaczek, a więc no, koledzy, najciekawsza część programu. Napowietrzanie. A przedtem oczywiście pomiar B L G. To jest jeszcze o, nieodfermentowane, więc mierzymy. Brzeczka jest schłodzona, więc pomiar będzie bardzo dokładny. Piwo jeszcze w stylu, aczkolwiek już prawie, że nie. Proszę bardzo, trochę podskoczyło. Jest trzynaście B L G. Dobrze widać? Myślę, że dobrze. trzynaście B L G. Zobaczymy, ile litrów. Więc co? Napowietrzamy bezpieczną metodą. Dobrze to robić we dwójkę. To jest naprawdę ciężkie. Ile litrów? dwadzieścia trzy i pół litra. No, tu mamy już. Wiecie co, ja to wymyję. Mam tutaj taką, taki osad drożdżowy, ja się tego pozbędę. Dobra, teraz przelewamy z powrotem. No, wiadro akurat mogę z wyższej wysokości. I ostatni raz.
Dobra. Przychodzi czas na zadanie drożdży i Dunkelweizena znoszę do temperatury siedemnaście stopni. szesnaście siedemnaście. E, oczywiście temperatura w samym fermentorze będzie jakieś dwa stopnie wyższa. No bo tak to będzie. dwadzieścia trzy i pół litra piwa, a więc zgadza się wszystko. Mm, tak patrzę, muszę wyciągnąć przed wlaniem pylon. Standardowy taki błędzik. Wyciągam go oczywiście magnesem neodymowym. Jest ok. Komisyjnie wlewamy pojemność tak jeden przecinek osiem chyba litra. dwadzieścia pięć. Tym samym koniec serii um, warzenia ciemnej pszenicy. Zapewne spotkamy się przy następnym piwie, to znaczy piwie, piwie dolnej fermentacji marcowym.